Innowacyjni. Podcast bankier kropka p l.
Piękny, kwitnący ogród w ciągu dwóch dni? Na dodatek bez pomocy architekta krajobrazu? Pomysł wydaje się szalony, ale nie dla Marzeny Płazy i Piotra Keniga, którzy stworzyli i z sukcesem rozwijają GardenBox. Gotowe projekty ogrodów do samodzielnego wykonania, nawet przez laika. Nazywam się Maria Grykin i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Innowacyjni. Tym razem o ogrodowej rewolucji z twórcami Garden Boxu. Moimi gośćmi są dziś pani Marzena Płaza i Piotr Kenig, twórcy Garden Boxu. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jako że mam u siebie ekspertów, w tym architekta krajobrazu, jeśli dobrze rozumiem, tak?
Tak.
Chciałabym spytać na początku o to, czy Polacy lubią zajmować się ogrodem. Jaki jest nasz Polaków ogrodowy portret własny?
Myślę, że lubią się zajmować ogrodami, chociaż wszystko w granicach rozsądku. Może niekoniecznie lubią ciężko pracować w ogrodzie, pielić, przycinać i nie wiadomo co jeszcze. Natomiast na pewno lubią ogrody, lubią spędzać w nich czas, lubią zapraszać gości, spożywać posiłki na świeżym powietrzu. To się stało już taką swoistą modą i pod tym względem jak najbardziej Polacy lubią ogrody i lubią otaczać się piękną przestrzenią, też tą właśnie zewnętrzną.
Co pewnie wymaga o tyle kreatywności, że polskie ogrody nie są raczej dużymi ogrodami, <laughs> prawda? W tych większych miastach to te ogródki to są rzędu stu do trzystu metrów. Często mają Państwo do czynienia z większymi ogrodami?
Największy przedział to jest tak pięćdziesiąt trzysta, to jest jakby taki najczęściej spotykany, ale później jest dosyć przeskok duży, bo jest zaraz od pięciuset do tysiąca, więc te takie powiedzmy dziesięć arów, no i to jest zdecydowana większość, jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent, naprawdę rzadko się zdarza większy teren.
A jakie w tym ogrodzie, jakby mieli Państwo narysować taki obraz w tym naszym standardowym polskim ogrodzie? Więcej roślin i rabat, czy raczej właśnie miejsce do odpoczynku i trawa?
Ciężko właściwie odpowiedzieć na to pytanie, bo pierwsza myśl, która przychodzi mi do głowy, to jest taka wizja ogrodu, który składa się z trawnika i rzędu tuj wzdłuż ogrodzenia. I to jest pierwsza wizja. Natomiast ile razy my nie przejeżdżamy przez różne miejscowości, czy to większe, czy mniejsze i po prostu mijamy różne regiony, to zawsze uderza mnie taki krajobraz, który składa się z kolorowych ogrodów, czyli my mijamy ogrody, które są kwitnące, kolorowe, wielobarwne, więc to są takie dwie całkowicie różniące się wizje ogrodu. I teraz wracając jeszcze do tego ogrodu takiego smutnego, gdzie jest trawnik i tuje, to tego typu ogrody właściwie pojawiły się na przestrzeni ostatnich lat. I to już jest taki stereotyp polskiego współczesnego ogrodu. Ale później, jak sobie myślę, jak on się zmienia, to za każdym razem widzę ten ogród, że prędzej czy później w tym smutnym właśnie ogrodzie pojawia się jakaś roślina kwitnąca, czyli mamy tęsknotę do tego, żeby coś i chęć, żeby coś rosło i kwitło. Więc Prędzej czy później każdy ogród, jaki by nie był, nagle staje się ogrodem kwitnącym. Więc jak próbuję podsumować to wszystko i zebrać te wszystkie informacje, to ogólna wizja ogrodu polskiego jest taka, że ludzie lubią kwiaty, kwitnące rośliny, krzewy i myślę, że to jest domena naszego polskiego ogrodu.
Na czym polega rewolucja w ogrodach, którą proponujecie Polakom? Czyli jak działa wasz produkt Garden Box?
Myślę, że zdecydowanie naszą rewolucją było to, że dostarczyliśmy gotowe rozwiązanie, które w zasadzie można samodzielnie wykonać bez jakby udziału osób trzecich. O ile tworząc produkt w dwa tysiące szesnastym roku, tworząc Garden Boxa, na rynku w zasadzie no nie było w ogóle takiego rozwiązania. Można było skorzystać no, z usług architekta. Wiadome były jakby rozwiązania typu gotowe projekty domów, ale gotowych projektów ogrodów w ogóle nie było, nikt o tym nie słyszał, nikt tego nie widział. Więc no, naszą rewolucją było dostarczenie i jest cały czas dostarczenie profesjonalnie zaprojektowanego ogrodu czy rabaty kwiatowej, którą ktoś może wykonać samodzielnie bądź zlecić to osobie zewnętrznej, bo to jest oczywiście możliwe, bo nasze projekty są tak przygotowane, że zawierają i zarówno instrukcję do wykonania samodzielnego, taką esencję informacji, którą osoba w zasadzie no w ogóle nic nie robiąca jeszcze w ogrodzie, dzięki tej informacji może po prostu to wykonać. No to też jest wynikiem naszych opracowań i doświadczeń i to się przekuło właśnie w tą rewolucyjność jakby no Garden Box.
Jeszcze może dodam, że nasz produkt jest po prostu gotowy do kupienia, jest gotowy tu i teraz. Czyli osoba, która chce mieć ogród, wchodzi na stronę, wybiera sobie spośród wielu różnych projektów, kupuje go dzisiaj, idzie jutro do sklepu po rośliny i jutro już może mieć gotowy właściwie ogród. I to jest ta nasza rewolucja. A dodam jeszcze, że tą rewolucyjność potęguje fakt, że mamy ogrody modułowe, dzięki czemu możemy dostosować te projekty do każdej wielkości i do każdego kształtu ogrodu. I to jest bardzo, bardzo ważna, istotna kwestia.
No tak, czyli tak podsumowując, gotowy projekt, szybka dostępność, no i wiele do wyboru, bo no idąc wcześniej do architekta trzeba było nakreślać tą wizję i tak dalej przez no powiedzmy kilkadziesiąt dni, a teraz możemy to w zasadzie wybrać w parę sekund.
Czyli to, co oferujecie, to tak w skrócie mówiąc, to jest pomysł wraz z jego wizualizacją oraz dokładną instrukcją, jak zrealizować tenże w krótkim czasie.
Troszeczkę bym to rozwinął, bo to jest raczej koncepcja rabaty, czyli dobór gatunków, odmian, później następne ich rozmieszczenie, czyli jakby dobranie tego w tą formę, możliwość modułową. Do tego jest właśnie ta instrukcja albo taka informacja, co, gdzie i jak zrobić. Następnie jest to szereg informacji, jak zadbać o daną rabatę w poszczególnych porach roku. Następnie jest jakby taka szczegółowa informacja, jak zadbać o dany gatunek. My mamy tak dobrane gatunki, że nie wymaga to jakby codziennych ich tam obsługi, to są bardziej zabiegi wiosenno-jesienne.
Ale to wszystko jest w prosty, taki zrozumiały sposób przedstawione. No i dodatkowo oczywiście też pomagamy w walce z podstawowymi chorobami, więc to jest taka esencja informacji dotycząca danego projektu.
A co widzi, wchodząc na Waszą stronę, człowiek, który chce kupić od Was projekt? Co ma do wyboru? Czy dzielicie te swoje garden boxy na style ogrodowe, czy na wielkości, czy jakie są u Was wersje i warianty?
Mamy tak naprawdę chyba dokładnie cztery wielkości naszych rabat. Mamy też taki podział ogólny na razie na rabaty do słońca i cienia. Nie tworzyliśmy jakby tak naprawdę rabat bezpośrednio typu styl rustykalny, nowoczesny, czy jakiś inny japoński powiedzmy. Raczej się skupiliśmy na ich uniwersalności. Oczywiście one niektóre są bardziej typu preriowego, takiego naszego powiedzmy wiejskiego, albo niektóre bardziej wchodzą w powiedzmy styl nowoczesny, ale nie wyróżnialiśmy tego. Staraliśmy się w tym momencie dostarczyć bardzo uniwersalne projekty, z którymi zarówno możemy zrobić rabaty wzdłuż ogrodzenia, wzdłuż ścieżki, ozdobić taras czy altanę, bo jakby na początku musieliśmy stworzyć coś, co będzie dostępne i potrzebne dla każdego. Myślę, że kolejne projekty, które właśnie będziemy wprowadzać w przyszłym roku, już będą takie bardziej skupione na na przykład zagospodarowaniu ogrodu frontowego, bądź na przykład wykorzystaniu go w przestrzeni miejskiej. I na chwilę obecną jest taki podział. Myślę, że on wraz z rozwojem tej naszej myśli i tej ilości projektów będzie ulegał rozbudowie.
Skąd pomysł na taki produkt?
Z początkiem pomysłu wyszła Marzena, bodajże chyba jeszcze dwa tysiące piętnaście czy czternaście. Ja tak nie do końca byłem przekonany do tego, bo Garden Box miał troszeczkę inaczej wyglądać. No ale te następne dwa lata i jakieś tam nasze rozmowy wspólne i zarówno nasze pozytywne rozmowy, jak i kłótnie doprowadziły do zmian, no i ewolucji tego jakby pomysłu, który został ostatecznie tak stworzony jako forma projektu, umożliwiająca nam przeniesienie tego projektu na mapę. No i wtedy jakby stwierdziliśmy, że faktycznie jest to na tyle rewolucyjne, że wchodzimy i działamy razem.
Zaczęliście szukać finansowania?
Założenie było takie, że i tak, i tak będziemy to robić, ale zaczęliśmy poszukiwać dofinansowań. I tak szczerze mówiąc, troszeczkę nam to spadło jak z nieba, ten projekt Hub of Talent wtedy, inkubator. No i faktycznie się w to wpisaliśmy, więc no, zdecydowaliśmy się uczestniczyć.
Jakie wyzwania dostrzegają Państwo i o których mogą Państwo opowiedzieć na tej drodze od idei do wdrożenia produktu na rynek? Jakie były największe wyzwania?
Niedawno o tym rozmawialiśmy, bo to tak naprawdę teraz to zauważyliśmy, że zdecydowanie największym problemem nie były jakieś kwestie, no z perspektywy czasu oczywiście opowiadając teraz, nie były kwestie nawet stricte samych finansów. Garden Box był na tyle jakby innowacyjnym rozwiązaniem, że czegoś takiego po prostu nie było. Może się to wydawać troszeczkę jakby dziwne, tak? No bo przecież architektura krajobrazu nie urodziła się wraz z Garden Boxem, tylko wcześniej, ale tego typu produktu i gotowego rozwiązania do samodzielnego wykonania nie było, tak? Więc największym naszym problemem było po pierwsze, no jakby oczywiście opracowanie tego, ale wdrożenie go, pokazanie i przekonanie ludzi, że coś takiego jest dostępne i jest to dostępne dla każdego, tak? No bo O ile każdy znał gotowe projekty domów od lat, o tyle na przykład raczej nikt nie słyszał o gotowych projektach ogrodów i troszeczkę mieliśmy wrażenie, że no nie każdy był przekonany, może się trochę obawiał, a co to, a skąd te rośliny, a może to, czy to w ogóle nie z Chin i tak dalej, w cudzysłowie oczywiście mówię. A te lata no do teraz pozwoliły to na tyle jakby zdobyć tutaj no i odbiorców i nauczyć każdego i pokazać, że to jest coś dobrego, no że obecnie no już jakby no nie mamy w ogóle tego typu zapytań, tak? Już raczej każdy wie, o co chodzi, jest każdy do tego przekonany, więc bardziej są pytania typu, co będzie pasować w moim ogrodzie, niż co to jest.
Ale też jak sobie przypominam, to mimo że to było tak stosunkowo niedawno, bo to przecież minęło tylko parę lat, ale mimo wszystko to były inne realia jeszcze, jeśli chodzi o architekturę krajobrazu, inna świadomość troszeczkę ludzi, bo my docieraliśmy do osób nieco starszych i takich, które były przyzwyczajone do takiego tradycyjnego ogrodnictwa, gdzie trzeba pielić, gdzie trzeba przekopywać grządki. Głównie ludzie skupiali się na uprawie warzyw i oczywiście to jest super, natomiast byli przyzwyczajeni do takiej ciężkiej pracy i do, do takiej samodzielnej pracy, a nie do usług architekta. I taki gotowy projekt ogrodu, gdzie skupialiśmy się na takiej estetyce przestrzeni, to była taka nowość, że naprawdę musieliśmy mocno skupić się na tym, żeby przekonać ludzi, że to jest fajny produkt, dobry i odpowiada potrzebom, bo rzeczywiście to jest odpowiedź na rzeczywiście potrzeby współczesnego społeczeństwa. A dzisiaj, po tych kilku latach pracy i rozwoju Garden Boxa, dotarliśmy do osób młodszych, które lubią ogrody, chcą je posiadać, chcą spędzać w nich czas, ale też nie mają za dużo czasu na ich pielęgnację, na taką ciężką pracę i im zależy na pięknym wyglądzie. Oczywiście mogą tam też pracować i pielęgnować ten ogród, ale to są osoby pracujące, to są młode rodziny, które...
Bardziej potrzebują rozrywki i wypoczynku niż dużej ilości godzin pracy, w skrócie powiedzieć kopania w ziemi. Tak nasze projekty są tak zrobione, że no naprawdę praca jest bardzo mocno ograniczona.
Mhm.
Czyli chcą mieć ogród, który cieszy oczy, ale nie wymaga dużych nakładów.
Dokładnie, to jest jakby esencja <laughs> tej informacji.
I pewnie nie wiedzą o ogrodnictwie szczególnie wiele.
Tak, zdecydowanie raczej to nie są nasi rodzice i babcie, gdzie każdy tam znał jakby większość gatunków i warzyw. To są osoby bardziej skupione na tym, żeby właśnie założyć szybko, ładnie, w, w stosunkowo też niedużych kosztach ogród i czerpać z niego jak najwięcej przy jak najmniejszej ilości pracy, tak? Więc bardziej to, tak jak tu Marzena powiedziała, być odpoczynek i rozrywka niż jakby takie zagłębianie się i pogłębianie wiedzy ogrodniczej.
Jaki jest obecnie wolumen waszej sprzedaży?
Na ten moment no, możemy powiedzieć, że już mamy ponad cztery tysiące zamówień, jeżeli chodzi o nasze projekty, więc wydaje mi się, że to jest całkiem sporo. Kiedyś przeliczaliśmy to na ilość boisk, które można było zrobić z naszymi projektami. Wyszło tam, to w zeszłym roku było, ale około bodajże pięciu czy sześciu boisk piłkarskich, <laughs> więc całkiem sporo. Na ten rok jeszcze nie przeliczałem, podsumowanie będę robić pod koniec roku, ale jesteśmy zadowoleni, widzimy bardzo duży odzew.
No i nasza jakby grupa docelowa no, stale się powiększa, tak, bo no, ten odbiór i dostępność i w ogóle jakby zaufanie do wersji tych, tak jak wspominałem wcześniej, projektów elektronicznych no, stale rośnie.
Sprzedajecie tylko w Polsce, czy też za granicą?
To znaczy jest możliwość zakupu z zagranicy, aczkolwiek procent sprzedaży zagranicznej jest symboliczny. Jakby nie skupiamy się na tym, przeważnie to są Polacy mieszkający za granicą, a nie osoby z danego kraju. Nie chcemy wyjść na razie, ponieważ wyjście za granicę to też są jakby no, duże koszty, a wolimy się na początku skupić na zdominowaniu naszego rynku i osiągnięcie tutaj jak największego sukcesu, a następnie przekucie tego na kolejne jakby zagraniczne kraje.
No ale już Polacy mieszkający w Irlandii, w Niemczech, w Kanadzie nawet już o nas usłyszeli i tam też trafiły nasze garden boxy, także jesteśmy z tego też zadowoleni.
No, no tak, tak.
A jak wygląda konkurencja wasza w tej chwili? Bo wiem, że zaczynaliście jako pionierzy, ale zdaje się, że w ciągu tych kilku lat pojawiły się firmy oferujące podobne rozwiązania.
No, pojawiło się kilka firm oferujące podobne rzeczy, nawet, że tak powiem, mieliśmy na tyle firmę konkurencyjną, która nawet naszą bezpośrednio nazwę ukradła i mieliśmy takie, no, no prawie przykuło się to w postępowanie sądowe, ale ostatecznie się zakończyło, powiedzmy tutaj polubownie, więc oczywiście no, ten nasz projekt został kopiowany. Jeżeli chodzi o konkurencję, no my osobiście jakby, no jakby to powiedzieć, nie odczuwamy tego, ponieważ no ze względu na to, że my jakby stworzyliśmy ten produkt, tworzymy go lata, tak, więc my go znamy od podszewki, my gdzieś o nim nie przeczytaliśmy, więc myślę, że swobodnie ja mam około dwóch, trzech tysięcy rozmów przez te lata przeprowadzonych, rozmów, jakichś telefonów, maili i tak dalej, więc informacje, które tutaj zebraliśmy, nasze doświadczenia pozwalają, myślę, że w stu procentach to na chwilę obecną wyprzedzać konkurencję jeszcze przez jakiś dłuższy czas, no i pozwolić na tyle osiągnąć poziom na naszym rynku, żebyśmy byli mimo wszystko nadal liderem. Mam wrażenie, że jesteśmy liderem, ale żeby być już takim no, niekwestionowanym liderem.
No myślę, że czujemy się tutaj dość pewnie, właśnie przez to, że my byliśmy pierwsi, my to opracowaliśmy. Poznaliśmy naszych klientów bardzo dobrze. Myślę, że po drodze popełniliśmy masę błędów, które nas wiele nauczyły i chyba wszystkie błędy, które były możliwe do popełnienia, chyba my je popełniliśmy, ale to przekuło się właściwie tylko na, na dobre rzeczy. I dzięki temu, że poznaliśmy naszych klientów, ich potrzeby, to my dostarczamy produkt, który w stu procentach jest odpowiedzią na ich potrzeby. Rozumiemy to, czego potrzebują nasi klienci i oni to u nas dostają. I myślę, że tutaj też z tego wynika między innymi nasz sukces.
I wasza siła.
I nasza siła, tak.
Opowiedzcie proszę o błędach, które pozwoliły wam rozwinąć biznes wbrew pozorom, czyli jakby o błędach, które dały wam jakąś poważną naukę.
Myślę, że na początku się bardzo skupiliśmy na pojedynczych projektach, które byśmy chcieli dostarczyć i to był jakby błąd taki, że jednak przy na tyle dużej nowości dostarczenie jednego jakby projektu było zbyt małą ilością dla naszych odbiorców.
Dlatego teraz w tym momencie w zasadzie mamy jakby tak zwane mega zestawy, w których no, jest około siedemdziesięciu projektów rabat, do tego już mamy też zestawy połączone w ogóle z pomysłami na żywopłoty, czyli taki kompendium, które kosztuje w tym momencie dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, a w nim można zarobić zarówno ogród o wielkości pięćdziesięciu metrów, jak i dziesięciu czy dwudziestu arów, tak, bezproblemowo, więc myślę, że no, nie zrozumieliśmy wtedy jeszcze tak potrzeb, <laughs> jakby jak teraz rozumiemy. No a inne rzeczy, no to choćby no, przy dofinansowaniu były jakby no błędnie dobraliśmy jakby możliwości promocyjne, można było przeznaczyć te środki troszeczkę na inne cele, ale to, no to wynikało też z braku doświadczenia, jeżeli chodzi o branżę, no bo wtedy jak nie byliśmy tyle lat w branży architektury krajobrazu czy ogrodnictwa, więc jest kilka takich jeszcze pewnie elementów, które bym musiał sobie bardziej tu poprzypominać, ale to chyba takie najważniejsze, które wymieniłem.
Państwo są parą nie tylko w biznesie, ale też w życiu. Jak to się stało, że zdecydowaliście się pracować razem? Nie baliście się trochę konfliktów, rozbieżności, różnych pomysłów?
Nie.
No teraz mi się skojarzyło, bo my jesteśmy parą teraz od we wrześniu w zasadzie doszliśmy do wniosku, że to już jedenaście lat, a w ogóle mieszkaliśmy na stacji razem, się poznaliśmy na studiach. Ja studiowałem coś innego, Marzena architekturę krajobrazu i po prostu mieszkaliśmy w jednym mieszkaniu. To było przez piętnaście lat temu, może więcej trochę nawet. I <laughs> to były pierwsze początki. No później oczywiście nasze drogi się trochę rozeszły. Ja zadzwoniłem do Marzeny i tak wróciliśmy do tematu, że to skręca naszej miłości. A czy się baliśmy? No nie, nie, wtedy nie analizowaliśmy, czy się boimy, czy nie boimy. Tak na żywioł.
Ja myślę, że nie byliśmy świadomi tego, co nas czeka. <laughs> Nie, nie baliśmy się. Chcieliśmy rozpocząć działalność razem, bo wiedzieliśmy, że będziemy mogli się wspierać razem. No ale faktycznie było też tak, że nie zdawaliśmy sobie sprawy trudności, jakie nas czekają, no bo faktycznie jest tak, że jak się pracuje razem, to jest ciężko. Oczywiście nie zawsze, ale bywają trudne momenty, z którymi trzeba sobie radzić.
No praca jest i w biurze, praca jest i w domu, praca jest i wtedy na wakacjach i tak dalej, więc wszędzie jest praca, szczególnie jak jest to jeszcze taki świeży i młody temat, więc w zasadzie cały czas o tym rozmawialiśmy, tak?
Tak.
Więc czasem ja miałem inne pomysły, Marzena inne, więc wiadomo, konflikty były i są, ale to dobrze, jak nie ma konfliktów, to coś tutaj nie gra <laughs> chyba. Więc zawsze dobrze mieć taką burzę mózgu, gdzie są jakby dwie strony, bo wtedy można sobie to rozpisać i wybrać jakby najlepsze rozwiązania z obu stron.
Przydaje się ta druga perspektywa, drugie spojrzenie.
O, to na pewno.
A jak dzielicie się rolami w firmie?
Mamy taki podział, że ja projektuję, a Piotr zaj- <laughs> Nie, zajmuje się promocją.
Wykonuję <laughs> wszystkie te projekty. Znaczy tak było na początku, teraz się trochę to zatarło. Marzena jest jakby, no ze względu na to, że też ma bezpośrednio jakby tutaj najwyższe tytuły naukowe, doktor, inżynier, architekt krajobrazu, no największe doświadczenia, wiedzę, jest skarbnicą wiedzy, więc no ona jakby stanowi tutaj pieczę nad wszystkimi naszymi projektami, czy później jakby indywidualnymi elementami, bo też przecież korzystamy też z usług naszych pracowników, tak, bo współpracujemy z innymi architektami też, bo się tak wszystkiego nie da samodzielnie zrobić.
Ja zajmuję się tą kwestią finansową, prowadzeniem firmy, czasem też się udzielę projektowo, aczkolwiek już teraz po latach no, mam też jakby tutaj dosyć, myślę, że sporą wiedzę, bo wszystkie rozmowy w zasadzie z klientami przeprowadzam ja, więc ja jestem takim, jak to nazwać, biuro obsługi konsumenta plus zarządzanie, <laughs> Marzena jakby projekty.
Ogólnie podział istnieje, ale Piotr trochę się wtrąca w projektowanie, a ja się trochę wtrącam w marketing.
I odnosicie coraz większe sukcesy. A jakie są wasze plany na przyszłość? Czym zaskoczy Garden Box w najbliższym czasie?
No, rozmawialiśmy o tym tak naprawdę niedawno, bardzo niedawno. Szczerze mówiąc, jakby naszym, myślę, wspólnym pomysłem też jest to i jakby celem, może nie pomysłem, tylko celem, jest no, generalnie bezwzględne zdominowanie naszego rynku polskiego, jeżeli chodzi o gotowe projekty ogrodów i rabat ogrodowych. W sensie mam na myśli taką dominację, że żeby dojść do momentu takiego, że jeżeli ktoś pomyśli sobie o projekcie, że chciałby coś zrobić, to po prostu bezpośrednio idzie do nas, że będzie u nas taka duża ilość tych wszystkich rozwiązań, która w zasadzie no, każdemu pozwoli na zaaranżowanie swojego ogrodu samodzielnie czy z wykonawcą. A następnie myślę, że ekspansja międzynarodowa, tak, bo obecne projekty doskonale się tak naprawdę sprawdzą już teraz bez żadnych zmian w wielu krajach tutaj Europy, czy tam Niemcy, czy tutaj Holandia, czy Anglia, północna Francja, czy Słowacja, czy Austria, więc to jest produkt naprawdę bardzo uniwersalny, myślę, że bardzo też potrzebny tam. To jest jakby kolejny element, ale najpierw chcemy zostać liderem naszego rynku, doprowadzić do momentu takiego, że jeżeli ktoś myśli o ogrodzie, to od razu myśli o Garden Box, a następnie przejść do dalszej ekspansji.
Na pewno będziemy poszerzać naszą ofertę, jeżeli chodzi o aranżację. No i myślę, że te aranżacje będą i nasze produkty będą bardziej zaawansowane.
No, na pewno w przyszłym roku będziemy mieć ponad sto projektów rabat i na pewno będzie ponad, no myślę, że z pięćdziesiąt projektów ogrodów różnej wielkości. Naprawdę duża paczka dla każdego.
Ale mamy fajne pomysły, już mogę powiedzieć i już się nie mogę doczekać, kiedy wprowadzimy je na naszą stronę. Warto czekać, bo są naprawdę fajne.
Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że już wkrótce będziecie mogli urządzić także swój ogród marzeń, tak jak na co dzień pomagacie urządzać te ogrody wielu klientom w Polsce. Moimi gośćmi byli dzisiaj pani Marzena Płaza i Piotr Kenig, twórcy Garden Boxu. Dziękuję Państwu bardzo.
My również.
Dziękuję również, pozdrawiamy.
Innowacyjni. Podcast bankier kropka p l.